W tym nowym poranku otrzymujemy kolejną szansę, by oddychać, zaczynać od nowa i ufać. Z każdym wschodem słońca Bóg daje nam możliwość dostrojenia naszych serc do Jego woli i odnowienia naszej siły w nadziei, która nie zawodzi. Dziś jesteśmy zaproszeni, by otworzyć oczy nie tylko na świat wokół nas, ale także na łaskę, która otacza nas w ciszy, wspierając nasze kroki, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Psalm 6 ujawnia modlitwę zbolałego serca, ale także uczy nas, że Bóg słyszy każdy krzyk, nawet najcichszy. Podobnie jak Dawid wylewał swoje serce przed Panem w udręce, tak i my możemy oddać się całkowicie, z wiarą i szczerością, pewni, że niebieski Ojciec jest uważny na nasze prośby. Z każdym rankiem On wyciąga swoją rękę nad nami, prowadząc nas czułością i miłosierdziem. To jest moment, by zatrzymać się na chwilę, uciszyć duszę i otworzyć przestrzeń, by Bóg przemówił do naszego serca. Niech ta poranna modlitwa będzie mostem między naszym duchem a tronem łaski, drogą światła, która prowadzi nas do obecności Najwyższego. Dziękujmy, prośmy, wstawiajmy się i ufajmy. Gdy bowiem dwaj lub więcej zgromadzą się na modlitwie, tam Pan jest obecny. Ewangelia Mateusza, rozdział 18, werset 20. Dlatego zapraszam Cię, abyś pozostał z nami do końca tej modlitwy. Pozwól, by każde słowo dotknęło Twojego wnętrza, by każdy werset umocnił Twoją wiarę i byś na końcu tego czasu poczuł odnowienie z nieba otaczające Twój dzień. To nie tylko modlitwa, to spotkanie z miłością Boga. Módlmy się. Panie, w tym nowym poranku wznosimy nasze głosy do Ciebie z czcią i ufnością. Ty jesteś Bogiem, który nas przenika i zna, który widzi, co dzieje się w naszym wnętrzu, zanim słowa dotrą do ustęp. Natchnieni wołaniem Dawida z Psalmu 6, przychodzimy przed Ciebie z pokornymi sercami, uznając naszą słabość i prosząc, byś nie ganił nas w swoim gniewie, ale przyjął z nieskończonym miłosierdziem. Niech światło tego poranka będzie znakiem Twojej obecności prowadzącej nas, a każdy krok, który dzisiaj postawimy, niech będzie umocniony na skale, którą jest Chrystus Jezus. Oddajemy Ci, Ojcze, każdą myśl, która próbuje nas oddalić od Twojego pokoju. Wyzwól nas od niepokojów, które nas trapią, od win, które na nas ciążą, i od bólu, którego nie potrafimy nazwać. Niech nasze oczy zwrócą się ku Tobie, jak psalmista, który wśród łez wołał: zmiłuj się nade mną, Panie, bo jestem słaby.
Psalm, rozdział 6, werset 2. Uznajemy, że bez Ciebie nie możemy kroczyć z pewnością, dlatego tego ranka całkowicie poddajemy się Twojemu prowadzeniu, Panie. Wzmocnij nasze zmęczone serca. Wielu z nas budzi się z ciężkimi brzemionami, nagromadzonymi troskami i uczuciem pustki, które nas zalewa. Ale dziś chcemy zamienić ciężar udręki na lekkość Twojej łaski. Niech Twoja ręka nas podtrzymuje, a Twój głos nas uspokaja. Niech nasze uszy będą wrażliwe na Twój szept, a żadne kłamstwo wroga nie znajdzie miejsca w naszych umysłach. Niech pamiętamy, że miłosierdzia Pańskie są powodem, dla którego nie jesteśmy zniszczeni. Lamentacje, rozdział 3, werset 22. Boże wszelkiej pociechy, ulecz ból, który niesiemy w duszy. Wielu z nas chowa łzy w poduszce, tak jak psalmista, który mówił, zalewam łzami moje łoże. Psalm, rozdział 6, werset 6. Ale dziś chcemy wierzyć, że zbierasz każdą łzę jak cenną nasionko, które wykiełkuje w radość. Dotknij ukrytych miejsc naszej duszy, gdzie tylko Twoje światło może dotrzeć, i przywróć to, co zostało złamane. Niech tego ranka Twój balsam spłynie na każde zbolałe serce, przynosząc odnowienie, nadzieję i siłę do kontynuowania. Dziękujemy Ci, Panie, za dar życia, za powietrze, którym oddychamy, za dach, który nas chroni, za jedzenie, które trafia na nasz stół i za ludzi, których kochamy. Nawet w dniach, gdy walki się nasilają, uznajemy, że są powody, by Cię wielbić. Twoja wierność jest stała, a nawet gdy nie widzimy, Ty działasz na naszą korzyść. Naucz nas być wdzięcznymi nie tylko za wielkie zwycięstwa, ale także za małe, codzienne cuda, które często umykają naszej uwadze. Panie, chcemy być przemienieni, by nie marnować kolejnego dnia, powtarzając te same błędy i niosąc te same ciężary. Ukształtuj nas według Twojej woli, jak garncarz pracuje z gliną. Zabierz od nas wszystko, co Ci się nie podoba, i zasadź w naszych sercach owoce ducha: miłość, pokój, łagodność, panowanie nad sobą. Niech nasze czyny, słowa i myśli będą zgodne z Twoją wolą. Pomóż nam być odbiciem Twojej miłości tam, gdziekolwiek pójdziemy, nawet w miejscach, gdzie światło wydaje się zgasnąć. Wstawiamy się teraz za tymi, którzy kroczą w ciemnościach rozpaczy, za tymi, którzy są na skraju przepaści, czując, że nie ma wyjścia.
Panie, odwiedź zbolałe serca, tych, którzy myślą o rezygnacji, tych, którzy czują się zapomniani i bez wartości. Niech wiedzą, że jesteś blisko tych, którzy mają złamane serca. Ześlij pomoc z wysoka, przywróć tożsamości i niech każde życie znajdzie sens w Tobie. Niech ta modlitwa dotrze do nich jak tchnienie życia, jak łagodny powiew, przynosząc pokój w środku chaosu. Panie, strzeż naszych dzieci. Proszę o ochronę nad ich umysłami, ciałami i drogami. Niech będą otoczone przez aniołów Pana na każdym kroku, wolne od wszelkiego zła i wpływu wroga. Niech rosną w mądrości i łasce przed Tobą i ludźmi, niech nie zbaczają z Twojej prawdy i poznają Cię intymnie od najmłodszych lat. Wyzwól je od buntu, kłamstwa i przemocy i okryj krwią baranka. Niech nasze dzieci będą światłem na tym świecie i żywymi świadkami Twojej miłości. Błogosław, Panie, nasze życie zawodowe. Dla tych, którzy mają pracę, prosimy o siłę, by wytrwać w wyzwaniach, mądrość, by rozwiązywać konflikty i rozeznanie, by podejmować sprawiedliwe decyzje. Niech będziemy przykładem integralności i doskonałości. A dla tych, którzy szukają okazji, otwórz drzwi, Panie, usuń przeszkody, wyposaż nas i spraw, byśmy znaleźli odpowiednie miejsce we właściwym czasie. Ty jesteś Bogiem, który otwiera drogi na pustyni. Nic nie jest niemożliwe dla Ciebie. Proszę teraz o zdrowie, Panie, dla tych, którzy są chorzy fizycznie lub emocjonalnie. Ty jesteś lekarzem lekarzy, tym, który leczy słowem. Pamiętaj o tych, którzy są w szpitalach, o tych, którzy stawiają czoła trudnym leczeniom, o tych, którzy stracili nadzieję. Ulecz, Panie, każdą chorobę, każdy przewlekły ból, każdą diagnozę niemożliwą do wyleczenia w ludzkich oczach. Tak jak uleczyłeś niewidomych, sparaliżowanych i trędowatych, dotknij także naszych żyć dzisiaj. Wierzymy w obietnicę Izajasza, przez jego rany jesteśmy uleczeni. Izajasz, rozdział 53, werset 5. Prowadź nas drogami sprawiedliwości, Panie, nawet gdy są wąskie i trudne. Daj nam odwagę, by pozostać niewzruszeni, nawet w obliczu prób. Naucz nas ufać, nawet gdy okoliczności są niekorzystne. Niech możemy powiedzieć jak Hiob: wiem, że mój Odkupiciel żyje.
Księga Hioba, rozdział 19, werset 25. Niech nasza wiara nie zostanie zachwiana przez wiatr okoliczności, ale niech będzie umocniona na skale Twojego słowa. Podtrzymuj nas, gdy zabraknie nam sił, i odnawiaj nas jak orła. W tym dniu chcemy kroczyć w Twojej obecności. Niech nasze oczy będą uważne na Twoje cuda. Niech nasze uszy będą wrażliwe na Twój głos. Wyzwól nas od próżnych rozproszeń, złudnych dróg, niebezpiecznych sojuszy. Niech wszystko w nas odzwierciedla Twoją chwałę. Pomóż nam nie tracić czasu na to, co nie buduje. Niech dzisiaj zasiejemy nasiona życia, zbierzemy owoce dobroci i będziemy narzędziami pokoju, gdziekolwiek pójdziemy. Panie, błagamy za nasze rodziny. Błogosław każdy dom reprezentowany w tej modlitwie. Niech będzie pojednanie tam, gdzie są urazy, dialog tam, gdzie jest cisza, miłość tam, gdzie był ból. Przywróć złamane relacje, umocnij więzy, przemień rutyny. Niech każdy dom będzie ołtarzem uwielbienia, schronieniem miłości i miejscem, gdzie zamieszkuje Twój duch. Niech będziemy kapłanami w naszych domach, prowadząc nasze rodziny Twoim słowem i przykładem Chrystusa. Panie, prosimy o wyzwolenie od wszelkiego zła. Wyzwól nas od przemocnego człowieka, pułapek wroga, ukrytych niebezpieczeństw na drodze. Umieść aniołów wokół nas, którzy będą walczyć za nas w ciszy. Niech żadna plaga nie dotknie naszego namiotu, jak jest napisane w Psalmie 91. Chroń nas od wypadków, nieodwracalnych strat, pochopnych decyzji. Niech Twój Duch Święty ostrzeże nas, gdy będziemy bliscy upadku w pokuszenie. Strzeż naszego wejścia i wyjścia. Dziś i zawsze. Daj nam mądrość, Panie, by wybierać dobro. Niech nie będziemy prowadzeni przez impulsy lub nieokiełznane emocje. Naucz nas zastanawiać się przed mówieniem, słuchać z cierpliwością, reagować z łagodnością. Niech Twój duch będzie hamulcem, gdy będziemy bliscy błędu, i impulsem, gdy będziemy wahali się czynić dobro. Niech każda dzisiejsza decyzja będzie prowadzona światłem z wysoka. Daj nam rozeznanie, Ojcze, by rozpoznawać, co jest Twoją wolą, i odwagę, by być posłusznym. Odnawiaj nasze sny, o Panie. Wielu z nas porzuciło obietnice na drodze, pogrzebało plany z powodu strachu lub frustracji. Ale dziś, tego ranka, prosimy, byś na nowo rozpalił w nas nadzieję. Tchnij życie w projekty, które pochodzą od Ciebie. Otwórz nasze oczy, byśmy widzieli możliwości tam, gdzie widzieliśmy tylko przeszkody. Niech nawet w trudnych czasach możemy ufać, że masz plany pokoju, a nie zła, by dać nam przyszłość i nadzieję.
Księga Jeremiasza, rozdział 29, werset 11. Poświęcamy Tobie, Panie, nasze myśli. Niech nie będziemy zdominowani przez wątpliwości, lęki lub myśli o porażce. Niech nasz umysł będzie przyodziany w hełm zbawienia, chroniony przed atakami wroga. Naucz nas myśleć o tym, co czyste, sprawiedliwe i prawdziwe, jak mówi Twoje słowo w liście do Filipian, rozdział 4, werset 8. Gdy przyjdą negatywne myśli, niech Twój duch przyprowadzi nas do przypomnienia Twoich obietnic. Chcemy odnowionego umysłu, wolnego od zamętu i zniechęcenia. Niech nasze myśli dostosują się do Twoich i niech możemy żyć z jasnością, rozeznawaniem i kierunkiem. Daj nam duchową władzę, Panie, by oprzeć się złu. Niech nie będziemy słabymi chrześcijanami, ale wojownikami światła, przyodzianymi w zbroję Bożą. Niech każde słowo, które wyjdzie z naszych ust, będzie ważne w świecie duchowym. Naucz nas modlić się z odwagą, głosić życie tam, gdzie jest śmierć, prorokować zwycięstwo tam, gdzie są tylko ruiny. Niech nasz głos będzie narzędziem Twojej mocy i niech gdy zawołamy, piekło się cofnie. Wierzymy, że większy jest ten, który jest w nas, niż ten, który jest na świecie. Pierwszy list Jana, rozdział 4, werset 4. Dlatego wznosimy nasze ręce w wierze, pewni, że żadna broń skierowana przeciwko nam nie będzie skuteczna. Panie, naucz nas być zadowolonymi. Wyzwól nas od porównywania, zazdrości, uczucia niedostatku. Niech będziemy wdzięczni za to, co mamy, bez niepokoju o to, co jeszcze nie nadeszło. Daj nam pokój w procesie, radość w drodze i dojrzałość, by czekać na właściwy czas. Niech nie żyjemy, goniąc za wiatrem, ale niech umiemy odpoczywać w Tobie. Niech możemy powiedzieć jak Paweł: nauczyłem się być zadowolonym z tego, co mam. List do Filipian, rozdział 4, werset 11. Niech każde małe osiągnięcie będzie świętowane z wdzięcznością i niech nasze serca nie zgubą się w próżnych ambicjach. Ty jesteś dla nas wystarczający. Prosimy, Ojcze, byś umacniał nasze decyzje, byśmy byli stanowczy w celu i wytrwali w drodze, by nasze wybory były oparte na zasadach, a nie na chwilowych uczuciach. Daj nam duchowy wgląd, by widzieć poza teraźniejszość i mądrość, by działać z odpowiedzialnością.
Nie chcemy podejmować pochopnych decyzji ani żyć pod wpływem impulsów. Prowadź nas swoją ręką, jak pasterz prowadzi swoje owce. Niech możemy kroczyć drogami pokoju, bez potykania się, pewni, że Pan kieruje każdym krokiem. Błogosław naszym słowom, Panie. Niech każde zdanie, które wychodzi z naszych ust, przynosi życie, a nie zniszczenie. Wyzwól nas od narzekania, plotek, twardych lub pochopnych słów. Naucz nas mówić z łaską, przyprawioną solą, jak mówi Twoje słowo, niech będziemy znani z budowania, pocieszania, dawania kierunku. Niech nie będziemy narzędziami niezgody, ale tych, którzy przynoszą pokój. A gdy milczenie będzie najlepszą odpowiedzią, niech mamy mądrość, by pozostać w ciszy. Chcemy być ustami błogosławieństwa, a nie ran. Daj nam odwagę, by być wiernymi, nawet w wrogich środowiskach. Niech nasza wiara nie ukrywa się z powodu strachu przed odrzuceniem lub prześladowaniem. Chcemy być światłem tam, gdzie jest ciemność, nawet jeśli to będzie nas kosztowało wygodę lub akceptację. Niech jak Daniel nie ulegniemy skażeniu, nawet żyjąc w środku Babilonu. Niech jak uczniowie mamy odwagę mówić o Twojej miłości, nawet w obliczu zagrożeń. Niech nie będziemy wierzącymi z pozoru, ale prawdziwymi uczniami, gotowymi podążać za krzyżem. Uświęć, Panie, nasze relacje. Niech będą zdrowe, pełne szacunku i pełne Twojej obecności. Oddal od nas sojusze, które oddalają nas od Ciebie, toksyczne przyjaźnie, niebezpieczne zaangażowania. Daj nam rozeznanie, by wybierać, z kim kroczyć, komu otworzyć serce, z kim dzielić marzenia, i niech my również będziemy dobrym towarzystwem, narzędziami zachęty, pociechy i prawdy. Tam, gdzie jest podział, niech będziemy mostem. Tam, gdzie jest chłód, niech będziemy ciepłem. A tam, gdzie jest cisza, niech będziemy głosem miłości. Proszę, by Twój Duch Święty prowadził nas w tym dniu, by mówił przed nami, szedł przed nami, był przy naszym boku i mieszkał w nas. Chcemy wrażliwości, by słuchać Jego głosu, nawet w zgiełku świata. Niech On przekonuje nas o błędzie, prowadzi do skruchy i umacnia w drodze. Niech nie gasimy Jego głosu rozproszeniami lub buntem, ale niech żyjemy w pełnej komunii z Nim. Duchu Święty, bądź naszym przewodnikiem, naszą pociechą i wiernym doradcą. Naucz nas szukać więcej Twojej obecności. Niech nie zadowalamy się pośpiesznymi modlitwami lub pustymi nabożeństwami. Niech mamy pragnienie Twojego ducha, głód Twojego słowa i pragnienie bycia sam na sam z Tobą. Niech nasze sekretne miejsce będzie pełne objawień, łez i prawdziwych spotkań.
Niech intymność z Tobą przemieni nasze wnętrze. Chcemy być pełni Twojej obecności, przepełnieni namaszczeniem, kroczyć w świętości i być używani przez Ciebie, by dotrzeć do innych. Stawiamy przed Tobą nasze projekty i plany, niech będą przefiltrowane przez Twoją wolę, dostosowane do Twojej wizji. Jeśli coś nie pochodzi od Ciebie, usuń to z naszej drogi. Jeśli coś jeszcze nie jest czasem, naucz nas czekać. A jeśli coś jest już gotowe, pomóż nam iść naprzód z odwagą. Niech wszystko, co robimy, będzie na Twoją chwałę. Niech każdy osiągnięty cel będzie poświęcony Tobie i niech nigdy nie stawiamy naszych marzeń ponad naszą relację z Tobą. Módlmy się o mądrość emocjonalną, Panie. Niech nie będziemy zakładnikami emocji, ale niech umiemy nimi kierować z równowagą i łaską. Niech gniew nami nie kieruje. Niech smutek nas nie paraliżuje, niech lęk nami nie rządzi, niech nauczymy się radzić sobie z emocjami, nie zaprzeczając im, ale też nie pozwalając, by nami kierowały. Niech będziemy stanowczy, spokojni i stali, nawet w środku wewnętrznych burz. Pomóż nam być dojrzałymi emocjonalnie. Prosimy o ducha hojności. Niech nie będziemy samolubni, ale otwarci na błogosławienie, pomoc, dzielenie się. Niech nasze serca będą poruszone współczuciem, a nasze ręce wyciągnięte do bliźniego. Niech będziemy odpowiedzią na czyjąś modlitwę dzisiaj. Niech możemy dawać nie tylko to, co nam zostaje, ale to, co ma wartość. Niech nasza hojność będzie wyrazem Twojej miłości i niech dając, wiemy, że bardziej błogosławione jest dawać niż otrzymywać. Dzieje Apostolskie, rozdział 20, werset 35. Wołamy także o sprawiedliwość, Panie. Widzimy tyle zła wynoszonego na piedestał, tyle prawdy uciskanej, tyle niewinnych gnębionych, ale ufamy, że Ty jesteś sprawiedliwym sędzią. Prosimy, by Twoja sprawiedliwość zwyciężyła, by dobro triumfowało, by pokorni byli wywyższani, a pyszni poniżeni. Podnieś sprawiedliwych mężczyzn i kobiety, daj głos tym, którzy go nie mają, przynieś światło tam, gdzie jest korupcja. Niech prawda, nawet późno, wyjdzie na jaw. A niech Twoja sprawiedliwość będzie jak słońce w południe. Psalm, rozdział 37, werset 6. I na koniec, Panie, niech będziemy świadkami Twojej miłości, niech nasze życie mówi głośniej niż nasze słowa. Niech ludzie widzą Chrystusa w nas, w cierpliwości wobec innych, w uprzejmości na drodze, w uczciwości w małych rzeczach. Niech będziemy żywymi listami, czytanymi przez wszystkich, którzy nas otaczają.
Niech nasze świadectwo przyciąga życie do Ciebie, nie z powodu naszych zasług, ale dlatego, że Twój Duch mieszka w nas. Chcemy żyć dla Twojej chwały dziś i zawsze. Jeśli ta modlitwa miała znaczenie w Twoim życiu, zapraszam Cię, byś podzielił się nią z kimś szczególnym, kto potrzebuje poczuć obecność i ochronę Boga. Napisz swoje amen tutaj w komentarzach, deklarując swoją wiarę, i skorzystaj z okazji, by zostawić swoją prośbę o modlitwę, abym mógł również wstawiać się za Ciebie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwonka. W ten sposób będziesz nadal otrzymywać potężne modlitwy i przesłania, które odnawiają Twoją nadzieję każdego dnia. Niech Bóg napełni Twoje serce pokojem, a Jego światło niech prowadzi każdy wybór w Twoim życiu. Dziękuję, że byłeś ze mną w tej modlitwie. Niech Pan Cię błogosławi, strzeże i obdarza mądrością we wszystkich sytuacjach. Do następnej modlitwy. Pamiętaj zawsze, Bóg jest przy Tobie dziś i na wieki. Jeśli ta modlitwa Cię pobłogosławiła, skorzystaj z okazji, by obejrzeć teraz następne przesłanie, specjalnie przygotowane, by jeszcze bardziej wzrosła Twoja wiara i ufność w Boga. Wystarczy kliknąć w polecane wideo na ekranie i kontynuować wzrost duchowy poprzez Słowo. Niech Bóg obdarzy Cię obficie. Amen.